Dzień dobry. W imieniu Opatowskiego Ośrodka Kultury witam uczestników rejonowych eliminacji wojewódzkiego konkursu Śpiewajmy Kolędy i Pastorałki oraz rejonowych eliminacji wojewódzkiego przeglądu zespołów kolędniczych, kolęd i pastorałek. Wykonawców oceniać będzie jury w składzie pani Jolanta Dragan, etnograf z Muzeum Kultury w Kolbuszowej, i pani Barbara Nazarewicz, etnograf z Wojewódzkiego Domu Kultury w Tarnobrzegu. Ja tak skrótowo podam, w jakiej kolejności wystąpią zespoły, natomiast po każdym występie będę informował szczegółowo. A więc pierwszy zespół śpiewaczy chłopięcy z Kobylan, drugi zespół wokalny z Jałowe, następnie zespół Jutrzenka z Kobylan, zespół wokalny z Opatowa, a to chodzi o zespół ze szkoły podstawowej numer dwa, zespół wokalny Wiolinki jeden ze szkoły numer jeden, zespół wokalny Wiolinki dwa też ze szkoły numer jeden w Opatowie, zespół wokalny z Sadowia, Gminnego Ośrodka Kultury, Agnieszka Kowalczyk z Ćmielowa, duet wokalny z Ćmielowa, grupa kolędnicza ze Strzyżowic, grupa z Kobylan, druga grupa z Kobylan, zespół śpiewaczy z Glinian i zespół Stocaneczka ze Stoków Dużych. Jeżeli chodzi o te Kobylany, to za chwilę ja zajrzę sobie tu w te notatki szczegółowe. Więc pierwszy zespół ze szkoły podstawowej w Kobylanach w kategorii wiekowej trzeciej. I program przygotowany przez ten zespół to widowisko zatytułowane Radość z Bożego Narodzenia. Na scenie zaprezentuje się dwadzieścia pięć osób. Prosimy bardzo.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czem prędzej się Wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Ach, witaj Zbawco, z dawna żądany, tyle tysięcy lat wyglądany. Na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił. Na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił. Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Brawo. Ja się trochę pomyliłem w zapowiedzi. By, było to czterech chłopców ze szkoły podstawowej w Kobylanach.